Cześć, to jest znowu odcinki Romek Buduje i dzisiaj chcę Wam pokazać ten oto tutaj motor, ale w ożywieniu. Jak widzicie, można też go zmienić w te dwa pojazdy, które też Wam na tym odcinku pokażę. Mam zamiar też włączyć wreszcie komentarze, więc piszcie i zgadnijcie, którego z nich pokażę pierwszego. Motor? Pojazd przyszłości? Czy może taki motocykl? Nic takiego. A więc tak jak przed chwilą Wam mówiłem, będę Wam pokazywał ten motor. Na początek oczywiście widzicie tutaj kierownicę. No, kierownica, kierownica. Można nią kierować pierwszym, przednim kołem, żeby na przykład, nie wiem, motor skręcał. Tu jest nóżka, żeby ten motor mógł się otrzymać. No bo jeśli się tę nóżkę zdejmie, no to on będzie się przewracał. Tutaj macie, no tutaj, o, jest jeszcze taki sprężynkowy klocek, dzięki któremu tutaj można wcisnąć to koło. I powiedzmy, że byłby na jakiejś rampie, to wtedy mógłby chyba wyżej wyskoczyć, z tego co wiem. No i jeszcze na dodatek, trochę nietypowo został tutaj przód przyczepiony, bo do środka został wczepiony za pomocą takich szczepiaczy. No w sumie to chyba już będzie koniec z opisu tego motoru. Za chwilę jeszcze zobaczycie pozostałe dwa rodzaje po przebudowaniu. W poprzedniej części pokazywałem Wam motor, a teraz pokażę Wam taki latający pojazd. Tutaj oczywiście widzicie, że taki to jest chyba jakby jakiś poduszkowiec i ma koła w dół, dzięki czemu widać, że ma wiatr. O, to się obraca i się robi wiatr, dzięki któremu ten pojazd się unosi. To ma też chyba skrzydła, żeby był bardziej opływowy kształt. Po dwóch stronach ma skrzydła. Tutaj oczywiście ma kierownicę. Tutaj jest w ogóle szyba prosto, a nie tak jak w motorze położona. Też no z tyłu też ma koło, a tutaj ma, o, jeśli się przyjrzeć, to tutaj ma chyba, nie wiem, chyba właśnie rury wydechowe, nie wiem. No, a już za chwilę pokażę Wam motocykl.
Okej, teraz pokażę Wam już chyba ostatnią z tych wszystkich konstrukcji, motocykl. Tutaj, tak jak w motorze, pewnie widzicie nóżkę, no tutaj on też słabo stoi. I tutaj, jeśli może tutaj, o, nie ma tej sprężynki już. Przez co ten no, motocykl jak motocykl. No już nie będzie miał takiego większego wyskoku. Tu też ma te rury wydechowe. No kierownica, kierownica. A tutaj, jak jest światło przednie, to na dodatek, jak się tutaj odwróci, to można zauważyć ten licznik prędkości. O, tutaj. Na tym klocku. Jak się to odwróci trochę. No a jak się zamknie, to już tego nie ma, tylko jest światło. Tak poza tym, no to jeszcze tutaj widać, że jest mniejszy niż w tym motorze. Oto. No i w sumie to już będzie tyle z opisu ostatniej już budowli. A za chwilę zobaczycie, jak motor zrobi ósemkę. Okej, no to tak jak Wam pokazywałem w poprzedniej części odcinka, tu jest ten oto rzeczony motor. Ten motor może Wam się wydawać nieco dziwny, no ale pewnie się zastanawiacie też tak jak ja, no gdzie niby on miałby upchnąć ten. No i właśnie nie mogłem go upchnąć, więc zabrałem taką jedną rzecz stamtąd, przemieszałem z czymś innym i przyczepiłem. Tutaj jest silnik obracający, który ma za zadanie kręcić przednim kołem, a wszystko będzie kierowane tymi kołami. Znaczy, to będzie się skręcać, a te dwa koła będą dawały, no, jak to powiedzieć, rozpęd. Za chwilę przejdziemy do części filmu, w której ten właśnie tutaj motor będzie w tamtej części, z której zazwyczaj nagrywam w ogóle wszystkie jazdy, będzie robił ósemkę. Tak, zaprogramuję go w ten sposób, żeby zrobił ósemkę. Taką, no wiecie, pojedzie w tą, trochę w tą i zrobi ósemkę. Okej, w poprzedniej części filmu zapomniałem Wam pokazać program. Pokazuje on w ten sposób, że najpierw koło przednie ma się obrócić o 30 stopni, co sprawi, że będzie mógł skręcić. Potem pojedzie 80 cm do przodu przez 3 sekundy, a potem znowu pojedzie 10 cm do przodu, też o 3 sekundy. Tutaj jeszcze jest znaczek z takiej rączki z gitarą. Nie wiem, czy widzicie, bo jest trochę rozmazany.
I w tej rączce z gitarą akurat wszedłem o tutaj w program. I jak się kliknie tutaj plusa, to można stworzyć dodatkowy program, który jest ukryty w tych bloczkach. No i ja w nim właśnie ukryłem program, który jest dosłownie praktycznie identyczny do tego, ale zamiast 30 stopni obraca się o 60 stopni w drugą stronę. I jedzie tak samo, ale jeszcze jest dodatkowe 10 centymetrów.